Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj tak troszeczkę inaczej. Z ogródka warzywnego. O, dobrze, że przyszły. To od razu się trochę wytłumaczę, jakiego babola uczyniłem. Ten ogródek, na którym się znajdujemy, <laughs> słyszą mnie, jest w tym roku używany po raz pierwszy. Wiosną, jak ktoś pamięta, to tam jest jeszcze pryzma kompostu. Stąd był spychany z tego miejsca, potem wytyczyłem ogródek. No i tutaj zostało tam bardzo dużo resztek mimo wszystko. Zostało to delikatnie wymieszane, ogrodzone i tak to właśnie mniej więcej wygląda. Jest tutaj ogrodzone siatką leśną, drobną. Już wtedy miałem zamysł taki, ażeby na wiosnę, przepraszam, po zakończeniu zbioru z ogródka, owce mnie rozpraszają. Zżerają fasolę po prostu. Ech. I tak zeżrą, i tak zeżrą. W każdym bądź razie po zakończeniu zbiorów z ogródka ma ten ogródek być przeznaczony na to, ażeby tutaj były przetrzymywana jakaś ilość kur i gęsi. Także gęsi będą wszystkie odebrane ze stada kur. Kury są jeszcze tam, one <clears throat> już są coraz bliżej, coraz bliżej. Niedługo będą tam na wygrodzeniach na stałe. <clears throat> W tym roku także troszeczkę inaczej. Ja was cały czas widzę. Poszły. Pusz. <laughs> I tutaj na tym ogródeczku po prostu <coughs> przepraszam, zostanie umieszczonych. W zasadzie no miały być odebrane kury ze stada, ale po prostu no tak się stało, jak się stało, że trafiły nam się te dwa dzikie lęgi, więc tam mamy tych 20 kurczaków łącznie, plus ich dwie tam dorosłe mamy, więc one tutaj będą, więc 22 kury na taki ogródeczek, jaki tutaj mamy, w zupełności wystarczy do tego, ażeby wprowadzić tutaj świeżą materię organiczną. Gęsi, jak wiadomo, są same z siebie nośnikami ogromnej ilości obornika, więc one tutaj świetnie nam tutaj użyźnią. Ja chcę mieć na wiosnę takie typowe lęgi z garbonosów, więc tutaj im postawię takie budeczki, mam z takich dużych Rur z dużym fi z przepustów drogowych, takie trójkąty, więc tutaj będzie świetnie się tutaj komponowało, bo żeby mieć te lęgi takie jak mają być, no to po prostu te gęsi nie mogą być wraz z kurami, bo to się najczęściej bardzo źle po prostu kończy. Wszystkie landnesy i ich pochodne to już są gęsi, które będą miały już 4 lata w tym roku. No na Michała trafią do nas na stoły, no i też częściowo do konserw. Tak, tuszonka będzie robiona z gęsi. Płot, jak widzimy, został wykorzystany w celu takim, ażeby się pięknie po nim pięła fasola. I w zasadzie zamysł, wykonanie, całkiem fajnie to wszystko wyszło. Tylko jak widzimy, zawiódł czynnik ludzki jak zwykle. I moja niedomyślność w tym temacie, iż owce w końcu się skubną i to przyjdą zeżreć. Znaczy się, dlaczego fasola do tej pory była? Dlatego, że tutaj, tu gdzie mamy tutaj takie równe szare pole, tutaj były ziemniaczki. No i tam od tego słupka, tam do tego płotu był pastuch rozciągnięty, a tutaj z przodu stara osłona od nylonowa od trampoliny i to w zupełności wystarczało. No ale co, ziemniaki wykopane, ja tutaj przegrabiłem, kultywatorem było to robione, wygładzone. Wysiałem piastem troszeczkę tam odpadów z przesiewania nostrzyka. Do tego jeszcze dorzuciłem owies, groch i jakieś tam resztki. I tutaj na tych trzech naszych poletkach po ziemniakach, które tutaj mamy, po prostu jeszcze to zbronowałem, wyrównałem. No i teoretycznie poplon jest zasiany. I to, że tam zabrałem to ogrodzenie wokół ziemniaków, to tego owce nie zjarzyły. One się tutaj przypamiętały w momencie, w którym ja tutaj rozsiałem te resztki zbóż i innych nasion na poplon. No i po prostu to, co ja zastałem któregoś pięknego ranka, tak wyglądał, tak jak u góry, tak wyglądał pięknie cały płot tutaj. No nie wszędzie tak, bo to nierówno, bo jednak późno w tym roku przez różne dziwne rzeczy ten ogródek był uruchomiony, ale został uruchomiony i to mnie cieszy. Także nie ma dramatu. No ze mnie to jest taki ogrodnik jak z koziej dupy trąba.
No ale tam jakieś planowanie i urbanistyka terenu gdzieś tam w głowie lata. Jednak szkoła budowlana do czegoś zobowiązuje, nie? <laughs> No także wytyczenie ogródka i zaplanowanie i tak dalej, to już była moja głowa, ale jednak to, co się tutaj w nim dzieje, no to jest 95% moja mama Zofia, której tutaj w tym momencie bardzo niski pokłon za jej pracę i wkład w ten ogródek, ponieważ ja nie mam czasu zwyczajnie na ogródek, a Agata też po prostu nie daje rady ze względu na naszą małą Marysię, która nam tutaj po prostu wiele, wiele rzeczy komplikuje. Aczkolwiek też jest super. Także tak na razie to wygląda. Tutaj była ogromna masa materii organicznej, czyli słoma, odchody, mocz i tak dalej. I zostało to wszystko ładnie wymieszane. I co tutaj? No ogród jest teoretycznie można go nazwać permakulturowym. Aczkolwiek no jest tam powiedzmy, że no bez tych kartonów. No. No to tak mam ostatnio w zasadzie zauważyliśmy, że nie ma permakultury bez kartonów. <laughs> No, przepraszam, jeżeli kogoś urażam, ale czasami takie wrażenie po prostu odnoszę. Bo permakultura to jest chyba po prostu obrót materii w organizmie, jakim jest gospodarstwo, czy tam ogródek taki jak tutaj, tak? No ale dobra, nieważne. <clears throat> Ja się nie znam, tak jak wcześniej wspomniałem. Pokazuję, co ja tam mam. A, już przy okazji, dyń nie jedzą, dyń owce nie jedzą, także śmiało, kurde, super. Kury jedzą, owce nie jedzą, także można śmiało tam koło owiec sobie to robić. No płot też właśnie miał być takim sobie nośnikiem tej zieleni i miał być wykorzystany na fasolę. No nie do końca się to udało, ale no nic, to w przyszłym roku już to ogarnę lepiej. No także lecimy po kolei. Tutaj jak widzimy mamy selery. Selery teraz na weekend, to będzie chyba Dzień Nauczyciela, więc weekend, troszeczkę dłuższy weekend dzieciaki mają, więc zaczniemy sobie tutaj ten ogródek ogarniać. Tutaj jeszcze szczypiorki mamy. Koperek trzeba było Wyjątkowo celowo wysiewać, bo tak na takim ogródku, który już jest wieloletni, to wiadomo, ten koper jest wszędzie sam i jego siać nie trzeba. Buraczków jest tutaj dwa rzędy i tam jeszcze jest część, ale już mamy dosyć sporo tych buraczków porobione w słoiki. Może jeszcze po zebraniu tych buraczków tutaj zobaczę, ile tego będzie i może jeszcze część wsadzę w słoiki, a jak nie, no to one będą po prostu przechowywane w pojemnikach z piaskiem. Tutaj mamy marcheweczki. Zobaczcie, jakie ładne marchewki. No, taką największą. O, to się nie da oczywiście. Całkiem fajne, spoko marchewki. Jak na ekologię. No i są też i takie, nie? No wiadomo, ale tu coś przygryzło. O, to ta już się nie liczy, nie, ta już była zgryziona. Także ta nie. Tutaj były też buraczki. Nie, tutaj były marchewki. Buraczki były tam i tutaj. No to te buraczki są już zebrane. Marchew jest częściowo zebrana. Tutaj mamy pietruchę. Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Pietruchę. O, pietruszki też. Trochę za gęste to wszystko wyszło. Także ciężko wyczuć, jaki będzie plon. Ale coś tam będzie, coś tam się odzyska. No mi też bardzo dużo zależy na tym, żeby nać z pietruszki będę suszył, bo ja tu bardzo lubię takie suszone nateczki dodawać przez całą zimę do różnych dziwnych rzeczy. I tak samo z selera. Świetny do zup, do ziemniaków, do wszystkiego. Ja to zielsko to lubię w każdej postaci praktycznie. I cebulę już mamy też zebrane. Do cebul co sobie dojdziemy. Także tutaj były cebule. Tutaj były cebule. Tutaj jak widzimy papryki. No ale papryki to też no jakieś takie niewydarzone za bardzo. Takie troszeczkę. Tu już je bierze, już dostały tamtego mrozu, więc to wszystko trzeba zaraz będzie zbierać. Głównie jest zielona ta papryka. Kolorów ona nie dostała, ale jest całkiem spoko. Ile się da, tyle będę próbował przechowywać w skrzyneczkach, a co nie, to się po prostu pójdzie wszystko a to już pójdę tutaj słoiki, tak? A tutaj mamy buraczki, papryka tam też. Nie do końca wiem, mi się wydaje, że za gęsto ta papryka jest powsadzana, ale tak jak mówiłem wcześniej, no ja to tylko tak z doskoku jestem. Więc nie do końca mam wpływ na wszystko. A moja mama ma to do siebie, że po prostu tak popatrzeć na ten ogródek i co się rzuca w oczy? Nie ma ścieżek.
Nie ma ścieżek. Po prostu nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Tu jest papryka, buraczki od razu, cebula, od razu, od razu, od razu. I tak w poprzek to się nie da przejść. No i mama tak dźga wszystko wszędzie. No, mi się wydaje, żeby było luźniej, to by było lepsze. Większe te warzywa, ale ja się nie będę wcinał. Ogórki mieliśmy w takich tutaj oto grządkach lodówkowych podwyższanych. Teraz to już tu wszystko już tam umarnęło. Kurki przyjdą, będą sobie tutaj fajnie grzebały. Tutaj babol, jak widzimy, bagienko. Nie zrobiłem dziury na odpływ. <laughs> Także tutaj mój babol. Tutaj też były ogórki. Ogórków bardzo dużo. Sałatki różnego rodzaju. Tu mieliśmy czosnki zimowe w tych dwóch pierwszych. I tutaj właśnie różne inne warzywa. Tu jeszcze mama zdążyła ogórki, tych pomidorów nawsadzać, ale po prostu tego jest zbyt dużo. Widzicie, że wszędzie jest tych pomidorów po prostu masa. Zdecydowanie za dużo. O, ogórka widzę. O kurde. No tutaj no to też jest fasola, tak? Też fajnie dojrzewa. Fajnie wyschnie, także patent fajny, podoba mi się. Tylko no tam ten babol z tymi owcami. Tutaj mamy sałatę, zobaczcie. Także tutaj jest jeszcze spoko, fajna sałata do konsumpcji. A tutaj te krzaki były najmłodsze. O, zobaczcie. Jeszcze jakie piękne ogóraski są. Nie widziałem wcześniej. No dobra. O, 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 o. Na kanapki będą. Ciekawe, czy nie będą gorzkie. Ale w każdym bądź razie bardzo fajny patent. Ogóreczki. Bardzo fajny patent, dobrze się to sprawdza. Jedynie co to tam muszę to dać po prostu deskę wzdłużnie, bo tam nie ma tych ramek metalowych z jednej, z drugiej strony. I to na ogórki jest świetne. Bardzo dobrze wykorzystują po prostu tą daną im wodę. Także no, w przyszłym roku nieco to po prostu trzeba będzie udoskonalić i będzie to, myślę, że działało. Podlewanie tutaj mamy z tej oto beczki. Tutaj jest wążor, no woda już jest wylana. I wlewka jest pływakowa. Do tej beczki 1000 litrów i stąd już tutaj sobie taką wolnym wężem jest rozlewane po reszcie. I jakoś to tam sobie fajnie funkcjonuje. Co tu jeszcze mamy? Papryki, to nie wiem co to jest. Nie wiem, nie wiem pojęcia. Tutaj mamy cukinię. I z cukinii, o jeszcze jest kawałek cukinii. Cukinię, jeszcze dzisiaj Agata robi ostatnie słoiki. O, tu jeszcze jaka fajna jest duża. Gdzieś została przeoczona. Ostatnie keczupy z cukinii Agata dzisiaj robi.
Więc też to tam mamy dosyć tego fajnie. Pomidorów, jak widzicie, na nasze potrzeby jest zdecydowanie 3 razy za dużo. Bo my naprawdę jedliśmy cały sezon pomidory do bólu. Na grubo, że tak powiem. W słoiki tego poszło też naprawdę sporo. Fajnie. I zostało tego jeszcze po prostu multum. Multum. Nie wiem. Znaczy to teraz będzie wszystko wyrywane i wszystko będzie szło do kur. Także nic się nie zmarnuje, nie? Także to będzie wykorzystane w ten czy w inny sposób. Trafi prędzej czy później do naszego żołądka. Tutaj na przyczepkę. Tutaj na przyczepce mamy jabłuszka i gruszki, wszystko spady, to co nie zostało wykorzystane. I to sobie tam idzie do kur. Wiaderko tam, wiaderko albo dwa wiaderka dziennie dostają. No owce mają cały czas zielonkę, siano i tak dalej, więc kurom tutaj w taki sposób urozmaicamy. W zeszłym roku było to samo, także wykorzystają to kury. Krzaki pomidorów ze względu na zarazę, to wiadomo, to musi być w całości stąd wywalone. Dynie, tak jak wcześniej mówiłem, kury i owce ich nie jedzą, kury tak, więc jeżeli chodzi o dynie przy owcach, spoko, nic się nie będzie działo. Także to taki sprawdzona rzecz. Kapusta. Kapustę będziemy robić we beczce, ale tutaj szału nie ma, dupy nie urywa. No chyba że po kiszeniu. Także to też zobaczymy. No jakoś tutaj za mało to zasobne. Prawdopodobnie. Nie wiem, nie znam się. Ale coś tam, coś tam będzie. Także ogórków naprawdę dużo, cebuli tak średnio, bo w cebuli było w zasadzie tylko tak tutaj, tak jak jest ta pusta przestrzeń, tylko taka, tak mało w zasadzie było tej cebuli. No papryki jest zdecydowanie za gęsto, może nie za dużo, tylko po prostu za gęsto. Pomidorów też zdecydowanie o połowę za dużo. Bo tu są 4 rzędy, wystarczyłyby w zupełności 2 rzędy. Ktoś się pytał, od czego słupki żółte. No właśnie od tego. To są takie właśnie z włókna szklanego słupeczki. Naprawdę bardzo wytrzymałe, 8 mm na 160 chyba. Tylko że jeżeli krzak jest taki ogromny, jakie tutaj, no teraz są zeschnięte krzaki, ale mimo tego widać, jakie one były duże. I kupę pomidorów, myśmy już po prostu przestali, bo to już zarazy powchodziły i tak dalej. No mamy październik, więc nie ma co się dziwić, już o tej porze już w ogóle. Zaczęły padać deszcze, więc pod wpływem tego ciężaru to zaczęło się zwyczajnie przechylać. Także teraz spokojnie będziemy robić tutaj porządki. Jak kurczaki nam dojrzeją, jeszcze troszeczkę podrosną, to jeszcze z tych siatek zielonych będę tutaj dookoła takie robił No, taki marginesik, powiedzmy, tak to nazwijmy, żeby nam one tutaj na zewnątrz nie wyszły. I tutaj te 22 kurki będą nam drapały, gęsi nam tutaj będą nawoziły i do wiosny spokojnie nam se tutaj postoją. A drapać będą miały co? Bo tutaj właśnie leży przyczepa trocin. Nieco już zdeptana przez owce, ale to akurat niczemu nie przeszkadza. Więc tutaj taczkami z Kubą poprzywozimy te trociny, porozsypujemy, porozsypujemy, po prostu kubki porobimy i z tym sobie bez problemu będą kury radziły. Także taką przyczepę materii tutaj wprowadzimy. Jeszcze tam z cięcia drzewa tutaj, jak widzimy, tam myślę, że widać dobrze drzewo, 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 drzewo. Także też nie z przypadku to drzewo jest jak najbliżej ogródka wszystko zbierane, bo wszystkie te trociny są grabione, jakieś tam odpadki, kora i tak dalej, to wszystko trafi na ogródek po to, żeby tą ilość materii organicznej nam tutaj na tym ogródku zwiększyć. Także tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj jeszcze mamy fasolę, jeszcze jakieś tam cebulki sobie dorastają, no ale to już po prostu nie ma sensu. O, tu już jest po czwartej, także zwierzyna się domaga jakiegoś żareła. Także mniej więcej tak to z grubsza wygląda. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? A, tutaj jeszcze takie o mam. Nie wiem, czy widać. Nie, powinno być widać na tle nieba. Kucnę. O, ładnie widać taką siatkę plątaninę. To jest na szczury. Taka zapora. Na te latające szczury, nie? Czyli gołębie. <laughs> Także tak to sprawdza się. Nie ma takiego problemu, żeby tutaj właśnie wlatywały i coś kombinowały. A tutaj mamy w okolicy. Ja tam w czyjeś hobby się nie wcinam, no ale po prostu niech czyjeś hobby nie zeżera moich warzyw. No ja też nieraz po uszach dostałem, jak moje owce poszły w samopas. <laughs> Znam ten ból. <laughs> No ale takie życie. Z sąsiadami trzeba żyć w miarę, żeby to jakoś ręce i nogi miało. Także tyle, jeżeli chodzi o ogródek permakulturowy. Chyba tak go mogę nazwać. O. I tutaj mamy drugą. Tu mamy stary ogródek. Tu przez wiele, wiele lat był ogródeczek. Też w takim miejscu go usytuowałem, ażeby po prostu był łatwy w obsłudze dla ciągnika. Aczkolwiek też już od kilku lat Nasz ogródek jest bezorkowy. Jedynie co to jest po prostu przegrzebywany kultywatorem i to wszystko. Tutaj mamy truskawki od parku maszynowego, tam mamy porzeczki, maliny, czereśnie. Część, to jest tylko część drzew owocowych, które posiadamy na gospodarstwie. I tym wszystkim się posiłkujemy zimą, wszystkim tym, co uda nam się pozbierać, przetworzyć i zabezpieczyć po prostu dla nas na zimę. Już jesienią to tak wszystko średnio wygląda. Kurczaki rosną. Stara szklarnia się sprawdza. <laughs> O. Chlebka im dzisiaj rzuciłem. Śrutkę też dostały. Jakieś tam resztki z dyni. To co tam Agata przerabia na keczupy. To takie resztki są też mile widziane. Chociaż skórki nie jedzą, tylko te środeczki takie fajne. No, także jeszcze tutaj sobie posiedzę, myślę, że około 3 tygodni, jak już porządki zrobimy i te kurczaki już pójdą tam na ogródeczek. Tutaj też są jeszcze pomidorki. No. O. Ło! O, kwaśny. Także taki jest plan. Najstarsze gęsi pójdą do gara. Średnie gęsi. <laughs> Średnie gęsi będziemy rozmnażać po to, żeby było ich w przyszłym roku trochę więcej. Kurczaki pójdą użyźniać i regenerować ogródek wraz z gęśmi. Także tamte 22 kurki ekstra myślę, że w zupełności wystarczą do tego, aby taką niewielką powierzchnię no przegrzebać i wprowadzić materię organiczną. Myślę, że świetnie zda to egzamin. No jeżeli będzie za mało, no to dorzuci się tam kilka ptaków, w sensie kur, żeby to po prostu grzebały, grzebały i jeszcze raz grzebały i nic więcej tam innego do roboty nie miały. Chodzi o to, żeby wprowadziły w glebę, która tam zostanie odkryta, jak najwięcej tej masy organicznej w postaci trocin, żeby to fajnie wymieszały, żeby to po prostu w przyszłym roku trzymało wilgoć. No i myślę, że tak w przyszłym roku mam też taki plan, ażeby po prostu było to na bieżąco tymi trocinami obsypywane, żeby ta ziemia była schowana, żeby tych chwastów nie było, żeby wilgoć była utrzymywana i tak dalej. No w tym roku to taką rolę spełniała słoma i siano, no te resztki takie organiczne, które tam zostały, bo tego było tam dużo. To zostało wszystko wchłonięte i na chwilę obecną po prostu ani śladu po tym nie ma. Także jest dobrze, czyli tam jest coś w ziemi, co pobiera tą masę organiczną, czyli to wszystko jest tak, jak ma być. Także gęsi też swoje zrobią, dołożą, że tak powiem, masy organicznej od siebie. No kury trochę też, ale głównie gęsi. Gęsi to jednak są, no 20 gęsi na takim kawałku to naprawdę takiej żywej żywizny, kurde, tam wprowadzi konkretnie. No, także chyba to tyle, bo już się zrobiło trochę długo. To taki pierwszy odcinek, znaczy pierwszy, no, taki film wprowadzający w robienie zapasów i przetwarzanie różnego rodzaju właśnie produktów rolno-spożywczych we własnym zakresie, we własnym gospodarstwie. No dobra, w sumie, no tak, no młode barany też mają tutaj w tym swój udział i to niemały. <laughs> Ale o tym później. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.